Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Zagrajmy w Fortnite. Ja już duszę przycisk graj, słuchajcie, i pogramy sobie, trochę pomęczymy tego Fortnite'a, powiem wam szczerze, że już ten sezon drugi trochę trwa, a tutaj widzę dopiero 22 poziom. Tak nie powinno być. Poza tym, powiem wam szczerze, że trochę stęskniłem się za Fortnite'em. Ostatnio mieliśmy ciężką misję w Mafii. Wierzcie mi, ciężko, <laughs> ciężko, troszeczkę od niej odpoczywam, ale tylko troszeczkę na pewno. Niedługo, słuchajcie, do Mafii wrócimy, więc to ze spokojem, ale na razie naprawdę pobawmy się trochę w Mafię. Dobrze. Małe jakieś cięcia są. Ja tutaj już oczywiście zagrałem taki szybciutki mecz, nawet bez specjalnej jakiejś tam, bez specjalnego starania się, powiem szczerze. Tylko tyle, żeby coś tam... A, rynek. Żeby, słuchajcie, trochę się to powczytywało wszystko, no musimy minutkę poczekać, minutkę musimy poczekać, ale za chwilę będzie nasza gra, będzie nasz Fortnite. No, słuchajcie, ja oczywiście nie wiem, kiedy wy to oglądacie, ale właśnie ten <laughs> zajączek, chociaż pewno zobaczycie jakieś akcenty tutaj, tak? Ten zajączek to już w sumie oczywiście jest losowo, jak zawsze u mnie, tylko sobie poprawię trochę ten mikrofon. Mam nadzieję, że dobrze słychać. <laughs> Bo naprawdę Wielkanoc się zbliża, tak? Jeżeli oglądacie mnie na bieżąco, czyli dokładnie wchodzi premiera, oglądacie, no to wy pewno też szykujecie się już dużymi, dużymi krokami, słuchajcie, do tych mazurków, do tych jajek i do tych innych smakołyków. Dobra, ryneczek, zaraz zaczynamy i jedziemy. Chwilę jeszcze podjedźmy, oczywiście podziękowaliśmy kierowcy busa, no bo jakby inaczej, i lecimy w dół. Mam nadzieję, że to nie będzie rychła śmierć, słuchajcie, tylko trochę sobie w to pogramy. A ten znacznik ściągnę, nie jest już nam potrzebny. Chociaż gdzieś tam lubię sobie robić te znaczniki, no bo gdzieś tam mniej boję się, że tak powiem, że zgubię tą orientację.
On ma chyba broń, uciekamy. Dobra, teraz i my mamy broń. Cyk, słuchajcie, pierwsza likwidacja z zaskoczenia, z mocnego zaskoczenia. No pięknie, no pięknie, słuchajcie. Bardzo ładnie się zaczęło, oby tak dalej, oby tak dalej, naprawdę. Nie możemy skoczyć, nieważne, nieistotne, my lecimy. Nie wiem, tu chyba nie ma tego wielkiego sejfu. Chociaż na pewno bardzo mi się spodobało, słuchajcie, tam <laughs> do tego sejfu się wkradanie, wbijanie. Mamy to, druga likwidacja, no naprawdę. O nie! I trzecia likwidacja, słuchajcie, to nikogo innego jak likwidacja nasza. No zdecydowanie mieliśmy za mało życia, nawet nie zdążyliśmy żadnej osłonki wypić. No ale dwie likwidacje były bez osłony. Mi się wydaje, że ten wynik jest nie zgorszy, chociaż sam w sobie wynik 86, tak? Nie wiem, przewincie, na pewno doskonale możecie sobie to sprawdzić. No, nie jest to jakiś wynik zadowalający, ale zagramy sobie jeszcze raz. Myślę, że teraz już pójdzie o wiele, o wiele lepiej, słuchajcie. Mam nadzieję, że nie będą jakieś takie długie odcinki, bo powiem wam szczerze, a propos tego przygotowania do świąt, no to ja też mam niemało obowiązków. Słuchajcie, więc jak najbardziej trzeba gdzieś lecieć, no ale chwilę na Fortnite'a, chwilę na relaksik jak najbardziej się przyda, żebyśmy tutaj po prostu chwilę zapomnieli o takim zwykłej robocie, tak? Bo chciałbym się powiedzieć zwykłej codzienności, no codzienność to nie jest, bo święta to jednak święta. Dobra, Co myślicie? A dobra. Tym razem się uda ten rynek. Tym razem ten rynek się uda. No jak się nie uda, no to będziemy wielki przegrani. <laughs> To będziemy wielcy przegrani, słuchajcie. Ale liczę, że jednak tutaj nam się to wszystko opłaci i wszystko nam się to uda. No, 30 sekund jeszcze musimy poczekać.
Chyba nie przyspieszą nam czasu, po prostu musimy cały czas poczekać. Ja dalej się zastanawiam, gdzieś tam w komentarzach nie widziałem, czemu. Ja mam 0! Jak mi się udało! Jak mi się udało, bo mieliśmy przecież królewskie zwycięstwo i to było na kanale. Serdecznie zachęcam do tamtego odcinka z królewskim zwycięstwem, no bo to nierzadko, nierzadko się zdarza, a tym bardziej nierzadko przez takiego, nie ukrywajmy, laika jak ja, tak? Takiego, jak ja to mówię, niedzielnego gracza, tak? Chociaż to nie znaczy, że grywam tylko w niedzielę. Ale faktycznie nie jestem to jakimś e-sportowcem, zawodowcem. No ale myślę, że no, nie byłoby was tutaj, gdyby ta rozgrywka, ta zabawa nie była na tyle satysfakcjonująca, żeby ją oglądać. Dobra, lądujemy tutaj przy tych czterech wieżach. Może te cztery wieże dadzą nam więcej szczęścia, chociaż sam początek był bardzo szczęśliwy. Ulala, on wziął coś niebieskiego, jeżeli to jest broń, to chodu. <laughs> Jednak zmiana planów. Bo jeżeli to była na przykład, o właśnie, jakaś osłonka czy coś, to luz, tak? To byśmy mogli tutaj z nim walczyć, ale jeżeli, <laughs> właśnie, jeżeli to była broń, no to nie mielibyśmy najmniejszych szans, tak? A propos broni, jakąkolwiek, słuchajcie, nam dali jakąkolwiek, faktycznie dali nam jakąkolwiek, no ale dobra. Przynajmniej coś jest w ręce. Gdzie on jest? Gdzieś tu się leczył. Słyszałem go, a nie widziałem. Gdzie oni są, słuchajcie, ci nasi przeciwnicy? Tam widzieliśmy jakiś znikający pasek życia. O, skrzyneczka, jasne, bierzemy.
Nie wiem, słuchajcie, nie wiem gdzie są, nie wiem gdzie się pochowali. Siódemeczka, zobaczymy co. Okej, zobaczymy co nam dadzą. Czemu nie? Mam nadzieję, że jest dobra. Dobra, strzały słychać. Naprawdę jakaś ta rozgrywka, słuchajcie. Oho! Fu, dobra broń, fajna, podoba mi się już mi się podoba. Ale faktycznie słyszałem, może i go, ale słyszałem, a nie mogłem nijak go gdzieś znaleźć, słuchajcie. Nie patyczkujemy się. Korzystamy z wszystkiego, co nam tutaj dają. Wypijemy, jasne, żeby mieć stówkę. Naprawdę dobra broń. Czy ona naprawdę jest aż tak dobra, słuchajcie, że ten faktycznie ten strzał tak działa? No. To aż dziw, że taka broń, która daje nam taką przewagę, no bo gdzieś tam zadał nam bardzo dużo ciosów, co świadczy o mojej, no, słabej umiejętności gry, nawet bym powiedział. Nawet nie chcę korzystać z tych, tylko chciałbym może jakąś apteczkę, co... O, właśnie. Zaraz tam wrócimy. No. No traf ty, no. <laughs> Udało się, no naprawdę, 106, 106 punktów życiowych zabiera, ale słuchajcie, <laughs> mimo iż wynik chyba będzie dobry, ale faktycznie tutaj, no ta potyczka przechodzi do tych bardziej kiepskich potyczek, no ale w sumie liczy się wynik, tak? Więc jeżeli liczy się wynik, no to naprawdę na razie nie jest źle, bo bodajże tak dokładnie 3 likwidacje. Rozejrzymy się, co tu jeszcze. No może spróbujemy zdobyć tą flagę, czemu nie? W sumie 3 likwidacje są, więc jest duża szansa, że tutaj już nikogo w tym ryneczku nie ma. Chyba że ktoś faktycznie mocno się kryje. Ktoś zlikwidował nasz cel, tak? Ubiegł nas. Co nam tu ciekawego? Mam nadzieję, że jakąś dobrą osłonę, jakieś życie. Nawet powiem, naprawdę taką dobrą tutaj, to nawet sobie zamienimy. Myślałem, że tu wiesz, wybuchnie albo coś. No dobra, nieistotne, nieistotne, jest dobrze. Tak czy owak, jest dobrze. Mamy tutaj jeszcze, dobra. Siódemeczka, co tam pod siódemeczką? A, przy parkur, czemu nie? Rozglądamy się dalej. No, cały czas, no to jest ten rynek, tu chyba nie ma tego sejfu. Więc tego sejfu nie wiemy na pewno na tym mroźnym biomie jest sejf. To jakoś powiem. O, patrzcie, tu jest też Mega City, bo widzimy i tutaj, tak, ale no w sumie, ale raczej nie zdążymy, chyba że faktycznie tam będzie się krąg zamykać. Zaraz się okaże, czy jest w ogóle sens jechać w tamtym kierunku. Tak czy owak, auto my już sobie weźmiemy i co, jak? Możemy, no to jedźmy, to czemu nie?
Czemu by nie? Może nam się save uda otworzyć jeszcze w tym odcinku. A jak nie, to w następnym. Myślę, że tak. Zapamiętamy, że tu, gdzieś, że tu. Fajna sprawa, ale za długo to trwa, słuchajcie. Jak dla mnie naprawdę to otwieranie za długo trwa, a w sumie dostajemy często jakieś rzadkie, czy coś jakoś. Akurat tego bonusu w grze, udogodnienia, nie wiem jak to najlepiej nazwać, jakoś nie czuję, nie widzę tego tak. No i gdzie jest, słuchajcie, ten boss? Dobra, ktoś już strzela, ale kto? Siódemeczka. No niech będzie. O, jest jakieś jajo. No jasne, wymagana jest karta, logicznie. I mamy to, słuchajcie, czwarta likwidacja. Zdecydowanie jak nam się trafi w tych, jak ja to mówię, siódemkach, tak, w tych dodatkach, ta egzotyczna broń bierzemy jak nic. Naprawdę to jest dobra rzecz, szczególnie jak właśnie trafi się taka strzelba, taka dobra strzelba. Słuchajcie, czy wy gdzieś widzicie tych mądralińskich, którzy posiadają taką kartę? Niby tam gdzieś pokazuje nam mapa. Chyba że ta mapa po prostu pokazuje nam otwarcie. Chyba że ktoś już to zabrał. No tak, jakby pokazywała nam bardziej skarbiec. Trudno. Tak czy owak, naprawdę nie jest źle, słuchajcie, 4 likwidacje, w sumie 22 miejsce.
Oho, mamy pokazany jakiś klucz. Mamy to chyba faktycznie ktoś albo tu zginął po prostu, tak? Ktoś po prostu przejął przed nami. No ale wyglądało, że nie otworzył. No to my tam już pędzimy. I mamy za to też dobrą broń. Jak najbardziej, słuchajcie, jesteśmy w kręgu burzy, nie musimy się niczego tutaj obawiać. Otwierać policja. Tutaj możemy strzelać jajami. Jeśli nigdy tego nie czułem. Wszystko otwieramy, jak leci, słuchajcie. Safe, no, jak najbardziej. Jak najbardziej pieniążki się przydadzą. Wam przypomnę, że do 5000 można mieć. Ale po prostu jak będziemy mieli już dużo, to po prostu na coś się wyda. Zgarniamy wszystko, nie po to się... O! Chociaż... Zdecydowanie to. <laughs> To jest o wiele, patrzcie jak to jest o wiele lepsze niż ta no, legendarna, czy tam no po prostu złota broń. Tak to można zbierać. Amunicja, jasne, też zawsze się przyda. No i co, i chyba wszystko mamy, chyba lecim na Szczecin. No może zamiast to wezmę snajperkę. Mimo wszystko większa szansa jest, chociaż tak nikła, ale że użyję snajperki niż tej jajkarko broni. <laughs> Wyrzutni jajek, o!
Wow, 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 kto tam strzela? Tam jakiś bandyta. Udało nam się i nawet skorzystaliśmy z tej mojej, no, znienawidzonej to mocne słowo, ale nielubianej <laughs> przeze mnie snajperki, tak. Dobra, jak najbardziej pijemy sobie osłonki, żeby znowu mieć stówkę, właściwie stówkę i stówkę. Słuchajcie, 12, 12, no naprawdę jesteśmy tutaj w peletonie. No i też jest fakt, że 5 likwidacji. Nie ma wstydu, naprawdę nie ma wstydu. Przynajmniej ja to tak odbieram. Śmiało napiszcie w komentarzach. A jeżeli wam się podobało, to koniecznie łapeczka w górę, no bo myślę, że za taki wynik, myślę, że warto. Myślę, że zasłużyłem, <laughs> o, że tak powiem, że zasłużyłem na tą łapeczkę. Ale oczywiście decyzję pozostawiam tylko i wyłącznie wam. O. Dobra. <laughs> Raz się udało. Ale likwidacja jest. Wow! No, siódme miejsce, słuchajcie. Ja mimo wszystko jestem zadowolony. Jasne, mam takie poczucie, że można było tu zdobyć królewskie zwycięstwo, ale myślę, że najważniejsze było to, że była fajna zabawa, ja przynajmniej bawiłem się dobrze. Jeżeli wy również, to serdecznie zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale, gdzieś tam przycisk subskrypcję, koniecznie z dzwoneczkiem, doskonale wiecie gdzie, co, jak, po co ten dzwoneczek, wszystko wielkie, wielkie, słuchajcie, za to dzięki. Będzie mi też bardzo miło, że zostawicie łapeczkę w górę, jakiś komentarz pod filmem, to jest bardzo miłe, bardzo motywujące do dalszego działania. Trochę ten odcinek już trwa, więc serdecznie dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!